Jesteś dzieckiem Boga, jesteś kochana, jesteś widziana, jesteś ważna. Bóg z wysoka widzi twój ból. Widzi, z czym musisz się zmagać. Widzi, jak bardzo dotykają cię rany, których doświadczyłaś. Czasem myślisz, że świat jest niesprawiedliwy. Może nawet straciłaś nadzieję. Bóg posłał mnie, aby ci powiedzieć: On jest zawsze przy tobie. Każdego dnia stoi za tobą i wspiera cię w każdej sytuacji. Bóg wie, czego ci potrzeba. On pragnie codziennie obdarzać cię zdrowiem, radością i szczęściem. Jedyne, co musisz zrobić, to zwrócić się do Ojca w modlitwie. Znajdź spokojne miejsce i tam proś Go o cokolwiek potrzebujesz. Bóg da ci nawet więcej, niż się spodziewasz. Moc Jego łaski jest większa, niż myślisz. Zrób dziś ten krok, pomódl się, On cię wysłucha. Potrzebujesz konkretnej modlitwy w swojej intencji? Kliknij niebieski link WhatsApp w moim profilu. Otrzymasz krótką, osobistą modlitwę i słowo wsparcia. Napisz po prostu: potrzebuję modlitwy.